Zapisuję się na studia, trochę też, żeby zaimponować Marcinowi, trochę też, że no, chcę coś zmienić, chcę się rozwijać i spróbować.
Marcin jest świeżo po zdjęciu kołnierza ortopedycznego i po rehabilitacji. Te problemy są jakby sumą jego zachowań. Tego, że on jest tak otwarty, że on brnie do ludzi, że on idzie, skacze na głęboką wodę, można powiedzieć, i czasem nie patrzy na konsekwencje, a dopiero właśnie potem się okazuje, że komuś zaszedł za skórę.
W pewnym kierunku się rozwinie jego relacja z Laurą Curyło. Nadal będzie rywalizował z Marcinem na każdym możliwym polu i będzie starał się wykorzystać każdą sytuację, żeby mu jakoś zatruć życie.
Asia wraca z Paryża, z Francji i rzuci się w wir pracy, będzie starała się udowodnić, że jest bardzo silna i poradziła sobie już z zerwaniem zaręczyn i będzie starała się uporządkować jakoś swoje życie tutaj, teraz w Polsce.